TowarowaGiełdaEnergii ma dzisiaj 25 lat. Moja historia z giełdą jest nieco krótsza. Byłem jej szefem przez lat 10. Z mojej perspektywy były dwa takie momenty, które zadecydowały o powodzeniu giełdy. Pierwszym był moment, kiedy uruchomiliśmy rynek zielonych certyfikatów, czyli świadectw pochodzenia energii odnawialnej. Sama idea, żeby takie świadectwa powołać do życia, żeby handlować nimi na giełdzie, wyszła między innymi od nas, ale też z Ministerstwa Gospodarki. Nie da się ukryć, że właśnie handel zielonymi certyfikatami zapewnił giełdzie w sytuacji, kiedy jeszcze niewielkie wolumeny energii były handlowane na giełdzie, po prostu normalne funkcjonowanie jako podmiotu gospodarczego, zyski, za tym idzie możliwość rozwoju. I drugi oczywiście moment, wcale nie taki oczywisty, to był moment powołania tak zwanego obliga giełdowego. Też powstanie tego obliga giełdowego wiąże się z wieloma anegdotami, już nie będę tutaj rozwijał, ale w każdym razie to wbrew pozorom nie była jakaś powszechna idea. Nawet Towarzystwo Obrotu Energią wtedy było sceptyczne wobec tego pomysłu. Ale udało się dzięki kilku posłom koalicji, wówczas Platformy Obywatelskiej, przeprowadzić tą ideę. I później ci nawet, którzy byli sceptykami, właśnie jak TOE, przyznali nam rację, że to był kluczowy moment dla rynku energii w Polsce. Że rzeczywiście wówczas odbiorcy mieli dostęp do ofert na energię, mogli kupować na tych samych zasadach, co spółki energetyczne, te wielkie. I to rzeczywiście wyrównało szanse na rynku, a dla giełdy spowodowało zupełnie nowy okres rozwoju.